Przypomnijmy, ubiegłoroczna powódź rozpoczęła się siódmego sierpnia. Woda zniszczyła wtedy znaczną część Bogatyni i okolicznych gmin. Woda zabierała ludziom dach nad głową, majątek i zabytki. Unikatowe w Europie domy przysłupowe zostały wyremontowane, ale w większości na tak zwaną własną rękę. W efekcie braku kontroli konserwatora zabytków domy zginęły pod masą betonu i plastiku. Konstrukcja z drewna i gliny, znak charakterystyczny domów przysłupowych. To skarb Bogatyni. Takiej zabudowy nie ma żadne inne europejskie miasto.
Ten krajobraz tych domów przysłupowych jest taką wielką rzadkością, że Niemcy i Czesi starają się nawet wpisać to na listę światowego dziedzictwa.
Większość zabytków przetrwała ubiegłoroczną powódź. Ich mieszkańcy mieli do wyboru albo się wyprowadzić do gminnych lokali, albo remontować domy za pieniądze z zasiłków.
Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej no, wykazał się nienależytą starannością przy rozdzielaniu tych środków. Delikatnie mówiąc.
Nikt nie sprawdzał bowiem, czy te pieniądze wydawano właściwie. Pani Elżbieta od lat ratuje tego typu zabytki i serce jej pęka, gdy patrzy na to, co dzieje się w Bogatyni.
Izba zrębowa wycięta.
A w ogóle powycinane słupy. Zabytkowe konstrukcje pokrył beton i styropian. Drewniane filary są wycinane i zamurowywane. Plastikowe okna to już standard.
I nikt nie powiadamiał konserwatora i, i nie występowali o żadne zezwolenia do konserwatora.
Sąsiad sprawdzał, mówił, że to nie jest zabytek i zabudował o ścianę, tu było dwa okna, zamurował.
Gminny zasiłek sto tysięcy złotych nie wystarczał na wiele, a remont, zgodny z wytycznymi konserwatora, podnosił koszty nawet o połowę. Te pieniądze, które do, y, przyszły od gminy, wystarczyły, żeby zrobić wszystko?
A gdzie by tam wystarczyły? Jak to wszystko do, dotąd woda była. Wszystko zalane było.
Te osoby, które w ten sposób remontują te domy, to są właściciele. I my jako gmina nie mamy nawet instrumentów, żeby w jakiś sposób ich przymusić, dlatego jest właśnie konserwator.
Ale to gmina wypłacała pieniądze, podkreśla konserwator, i zamierza interweniować teraz, gdy większość remontów już się kończy.
My możemy wydać nakaz przywrócenia obiektu do pierwotnego stanu.
Co oznacza, że za brak nadzoru nad remontami zabytków odpowiedzą nie urzędnicy, a powodzianie.